Dany jest kwadrat A B C D, w którym A, ten punkt wierzchołek, ma współrzędne pięć i minus pięć trzecich. Przekątna B D tego kwadratu jest zawarta w prostej o równaniu y równa się cztery trzecie x. Oblicz współrzędne punktu przecięcia przekątnych A C i B D oraz pole kwadratu A B C D. Można to rysować w układzie współrzędnych, ale wydaje mi się, że sens zadania to można wywnioskować z typowego położenia kwadratu na płaszczyźnie. Jeżeli jest kwadrat A B C D, to zobaczmy, co my tak naprawdę mamy. Mamy punkt A, czyli ten wierzchołek A już mamy. Co jeszcze mamy? Przekątna B D jest zawarta w prostej o równaniu y równa się cztery trzecie x, czyli równanie tej prostej mamy. To jest y równa się cztery trzecie x. No to co my w ogóle obliczyć? Mamy obliczyć współrzędne punktu przecięcia przekątnych A C i B D. No to przekątna A C wygląda w ten sposób i wiemy, że przekątne w kwadracie przecinają się pod kątem prostym. Czyli możemy już wyznaczyć równanie prostej A C. Dlaczego? Prosta A C jest prostopadła do prostej B D i przechodzi przez punkt A. Czyli A C jest prostopadła do B D i punkt A należy do tej prostej. Co nam daje prostopadłość? No każda prosta w układzie współrzędnych może być zapisana w postaci kierunkowej A X plus B. Jeżeli prosta A C, tu chcę mieć prostą A C, ma takie równanie, nie znamy współczynnika ani A, ani B, ale znamy współczynnik kierunkowy prostej do niej prostopadłej. My wiemy, że iloczyn tych współczynników kierunkowych prostopadłych zawsze wynosi minus jeden. Czyli ten współczynnik A pomnożony przez cztery trzecie musi nam dać minus jeden. To wynika ze wzoru w tablicach matematycznych. On tam dokładnie jest chyba tak zapisany. A jeden razy A dwa to jest minus jeden. Współczynnik kierunkowy pierwszej prostej razy współczynnik kierunkowy drugiej prostej. Żeby wyliczyć ten współczynnik kierunkowy tej nowej przekątnej A C, no to wystarczy podzielić przez cztery trzecie Ale dzielić przez ułamek to jest to samo, co pomnożyć przez jego odwrotność. Czyli współczynnik a, widzimy minus jeden razy trzy czwarte, no to będzie minus trzy czwarte. Już współczynnik a tej drugiej przekątnej już mamy. Możemy to już wstawić w miejsce tego współczynnika, czyli y równa się minus trzy czwarte x i dodać b. Brakuje nam współczynnika b tu. Ale wiemy, bo minus trzy czwarte x plus b to jest cała rodzina prostych prostopadłych, ale tylko jedna z nich przejdzie przez punkt A. Punkt A ma współrzędne, przypomnijmy, z treści zadania pięć i minus pięć trzecich. pięć i minus pięć trzecich. Jeżeli ten punkt A należy do tej prostej, to znaczy to jest współrzędna x-owa, y-owa, y-owa i dokładnie piątkę wstawimy w miejsce x, minus pięć trzecich wstawimy w miejsce y i wyjdzie nam z tego b. Czyli y minus pięć trzecich równa się minus trzy czwarte przepisuję razy x, czyli razy pięć i plus b. Zamienię stronami, czyli tak, tutaj wyjdzie minus piętnaście czwartych, to jest to, i plus b równa się minus pięć trzecich. Aby wyliczyć b, no to musimy to przerzucić na drugą stronę. Czyli minus pięć trzecich i dodać piętnaście czwartych. No, sprowadźmy do wspólnego mianownika. Moglibyśmy wyłączyć całości, ale już trzymajmy się, skoro to było w takiej formie w ta, i to w takiej formie. Sprowadzimy do mianownika oczywiście dwanaście. Ten mianownik został pomnożony przez cztery, więc minus pięć też razy cztery, no to będzie minus dwadzieścia. Teraz ten mianownik to został pomnożony razy trzy, więc licznik też razy trzy. trzy razy piętnaście to jest czterdzieści pięć. Jeżeli zsumujemy te dwa ułamki, Nawet gdybyśmy zamienili kolejność czterdzieści pięć dwunastych odjąć dwadzieścia dwunastych, wyjdzie dwadzieścia pięć dwunastych i po wyłączeniu całości to jest dwie całe i jedna dwunasta. Tyle wynosi współczynnik B. A zatem, skoro mieliśmy mieć równanie tej przekątnej, A już mieliśmy, B już wyliczyliśmy, no to przekątna A C ma równanie Y równa się. I teraz wstawiamy. Zamiast A wstawiamy minus trzy czwarte, czyli minus trzy czwarte x i dodać B, czyli dodać dwie całe i jedna dwunasta. Już równanie tej przekątnej mamy. Tej. I teraz spójrzmy. Ja nawet tu gdzieś wpiszę, to jest y równa się minus trzy czwarte x i dodać dwie całe i jedna dwunasta. Spójrzmy na polecenia. Oblicz współrzędne punktu przecięcia przekątnych A C i B D. No ten punkt to jest punkt przecięcia. Nazwijmy go sobie punkt S. Ten punkt S jest punktem wspólnym i jednej przekątnej, i drugiej przekątnej. Czyli punkt S wyznaczymy z układu równań. Musi spełniać równanie tej przekątnej i też musi spełniać równanie tej przekątnej. Jeżeli rozwiążemy ten układ, no to będziemy mieli odpowiedź na pierwszą część zadania. Oblicz współrzędne punktu przecięcia przekątnych A C i B D. Jaką metodą rozwiązać? No myślę, że chyba w miejsce Y, patrząc na pierwsze równanie, wstawimy to. To wstawimy w miejsce tego Y. Jak ponumeruję sobie równanie numer jeden, równanie numer dwa, to teraz jak to wstawimy w to miejsce, czyli tak naprawdę rozwiążemy równanie numer dwa, jak ono będzie wyglądało? Zamiast tego stoi cztery trzecie x równa się, a to przepisujemy, minus trzy czwarte x i dodać dwie całe i jedna dwunasta.
No to teraz x na lewo, liczby na prawo, ale znowu widzimy, że są mianowniki różne, to będziemy sprowadzali już do wspólnego mianownika, czyli do dwunastki. cztery trzecie. Mianownik jest dwanaście. To jest razy cztery. Więc czwórka też razy cztery to jest szesnaście. To jest ten wyraz zapisany o mianowniku dwanaście. Teraz przerzucamy ten wyraz na lewą stronę, ale ze znakiem przeciwnym, czyli będzie dodać i zamieniamy też na mianownik dwanaście. Ten mianownik został rozszerzony przez trzy, razy trzy. Więc ten licznik też mnożymy razy trzy. trzy razy trzy to jest dziewięć. I ten wyraz po przerzuceniu powinien wyglądać plus trzy czwarte x, ale po wspólnym mianowniku jest to dziewięć dwunastych x. I oczywiście to równa się to dwie całe i jedna dwunasta. Ile to jest szesnaście dwunastych plus dziewięć dwunastych? No jest to dwadzieścia pięć dwunastych x. Równa się. I teraz spójrzmy tak. Tu wyszła taka liczba dwadzieścia pięć dwunastych. A spójrzmy na tę liczbę dwie całe jedna dwunasta. A gdybyśmy powrócili do tej postaci ułamka niewłaściwego, to byłoby dwadzieścia pięć dwunastych. Bez dużych tam obliczeń, no widać byłoby, że chcę się pozbyć tego, czyli chcę podzielić przez dwadzieścia pięć dwunastych, co jest równoważne pomnożeniem przez dwanaście dwudziestych piątych. No, widać potem, że musi wyjść x równa się jeden, ale wykażmy to. Czyli x równa się ten ułamek dwadzieścia pięć dwunastych mnożymy razy dwanaście dwudziestych piątych. Skraca się dwadzieścia pięć, skraca się dwunastka i x wynosi jeden. To jest współrzędna x-owa tego punktu przecięcia S. No to mamy współrzędną x-ową, a jak znajdziemy współrzędną y-ową? No to skoro x już mamy, to albo do tego, albo do tego równania w miejsce x wstawimy jedynkę. Do którego byłoby najłatwiej? No chyba najłatwiej do tego pierwszego. To y równa się cztery trzecie razy i już znamy rozwiązanie, x jest jedynka. Czyli y jest równe cztery trzecie, czyli y jest równy jedna cała i jedna trzecia.
Łącząc to wszystko, mamy już odpowiedź na pierwsze pytanie. Punkt S jako punkt przecięcia obu przekątnych ma współrzędne jeden oraz jedna cała i jedna trzecia. Mamy już ten punkt przecięcia. Ale piszę oraz pole kwadratu A B C D. Oraz pole kwadratu A B C D. Spójrzmy na rysunek. Co my mamy? No, mamy już tak, punkt A i punkt S. Co nam to daje w kwadracie? No boku nam to nie daje, ale jest to połowa przekątnej. Czyli na pewno mogę obliczyć odcinek A S, bo punkt A mamy współrzędne, punkt S mamy już teraz współrzędne, no to możemy znaleźć odcinek A S. Czyli odcinek A S zgodnie ze wzorem przerobionym z tablic to byłoby pod pierwiastkiem współrzędna x-owa punktu S odjąć współrzędna x-owa punktu A i do kwadratu dodać i to samo z y-ami. Współrzędna y-owa punktu S odjąć y-owa punktu A i do kwadratu. Wstawimy te wielkości. X-owa punktu S, no to jest jeden. Odjąć i współrzędna x-owa punktu A, no nie będę wracał się do początku, ale mamy w tym miejscu, czyli odejmujemy piątkę. I do kwadratu. Dodać. Współrzędna y punktu S, czyli jedna cała i jedna trzecia, odjąć współrzędna y punktu A, czyli odejmujemy minus pięć trzecich. Od razu dodać jedna cała i dwie trzecie. Odejmujemy minus pięć trzecich, czyli dodajemy jedną całą i dwie trzecie. I też do kwadratu. I to wszystko pod pierwiastkiem. No wykonamy pewne rzeczy w pamięci. jeden odjąć pięć to jest minus cztery. Minus cztery. I do kwadratu to jest szesnaście. Ile to jest jedna cała i jedna trzecia plus jedna cała dwie trzecie? No to jest trzy całe. I do kwadratu no to jest dziewięć.
Czyli odcinek A S to jest pierwiastek z dwudziestu pięciu, czyli pięć. Co my tak naprawdę teraz obliczyliśmy? Obliczyliśmy odcinek A S, ale odcinek A S to jest jedna druga z całej przekątnej. Czyli jak to jest pięć, to cała przekątna oznaczymy jako D. W takim układzie D to jest po prostu dwa razy A S, czyli przekątna D to jest dziesięć. To jest przekątna. No i teraz tak. Na pole trójkąta są różne wzory. Między innymi może być tak, że jak tu jest bok A i bok A, to pole kwadratu, ten najczęściej wzór pamiętamy, to jest A kwadrat. Ale też jest wzór z wykorzystaniem przekątnej. Pole kwadratu to jest jedna druga d kwadrat. Można zamienić d na a i wstawić do tego wzoru, ale po co się męczyć? Pole jest też takim wzorem wyrażone, czyli wy-, wykorzystując ten wzór i mając dziesiątkę jako przekątną, to pole kwadratu jako jedna druga d kwadrat, czyli pole będzie równe jedna druga razy dziesięć do kwadratu, czyli pole to jest jedna druga razy sto, czyli pole jest równe pięćdziesiąt. Powinna teraz nastąpić odpowiedź. Odpowiedź powinna składać się z dwóch elementów, a mianowicie punkt przecięcia przekątnych to jest punkt S o takich współrzędnych i pole kwadratu to jest dokładnie pięćdziesiąt jakichś tam jednostek kwadratowych. I to te, taka odpowiedź powinna zakończyć to zadanie.